Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. A to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Batman Arkham Origins. Batman A O skończył w tym miejscu, gdzie walczyliśmy z dosyć dużą grupką przeciwników. Tutaj to jest na statku Pingwina.
Someone as paranoid as Black Mask wouldn't trust a loudmouth like him with any secrets.
Zbadaj elektro.
If I want to find Sionis, I need to find Penguin first.
Tu mamy właśnie tego kurde elektro... jakiegoś kutasa. Mm, idziemy pingwina szukać, bo po prostu ten typek był tak masakrycznie dobry, że Batman go powalił jednym strzałem. <laughs> I co tu jeszcze gadać po prostu. Nie było tematu po prostu. Nie wiem, czy dobrze idę, ale uzbrojonych zero. Ale udajmy, że idę dobrze. Tu mamy też nowe opcje, właśnie ten wślizg.
If Mister Cobblepot finishes with his guest and finds out you numpty prats let the Batman spoil his boiler deck fight, what do you think he's gonna do to you lot?
Aj kurde, wślizg, wślizg. Batman, staraj się.
About it, lad.
Hmm. Ajajaj.
Hmm.
No i widzicie?
Drive.
Pliki z danymi. Z danymi.
Part of a larger set. If I can collect enough of these, I should be able to read the file.
No zacnie. Tylko trzeba ich jeszcze w przybliżeniu mnóstwo uzbierać, żeby odczytać ten plik. Rozumiem, że tu mamy iść. A raczej tak mi się zdaje. Jump, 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 tańcz, tańcz, but... Ej, co jest? Chyba nie wiem, czy my... Znaczy tam byliśmy, więc tu w sumie nie byliśmy i tam też w sumie nie byliśmy. Także możemy zaatakować tu. Oczywiście tędy nie przejdziemy. Coś tu musi być innego, powiem wam szczerze. Czyli na pewno coś jest innego, bo tędy też nie przejdziemy. Tryb detektywistyczny. No kurde, nie widzę innej opcji oprócz pójścia właśnie tędy, no. Chyba że mi się coś po pomyliło, ale nie zdaje mi się. Przecież kurde.
Idźmy jeszcze raz tędy. No i tutaj mamy ten zjazd, ta, no spadamy, dobra. Niech już im będzie. Tam jest... A, dobra, trzeba było tak mówić od razu. Krucha ściana. Mogę tutaj graffiti batmanowe nakurwić. I zrobić tak zwanego mykęsa. Także po takim mykęsie może sobie tutaj wejść.
I can't say I'll miss it. What do you think he'll call it? Final offer.
Ilu chama? W przybliżeniu dwóch u góry, dobra. Króciutko obczajka, czy tu czasem nic nie ma.
Maybe a new name's good luck.
Nie wiem, czy najpierw ich chyba nie dostaniemy się tak łatwo tam. Potrzebny jest kod bezpieczeństwa, o. Świetnie sobie trafiłem. Nic nie mówię, świetnie mi poszło. Może teraz? O, dobra. No to jakbym już tego nie wiedział. To już wiem od dawna. Ten tak patrzy się jak biedny. Biada, bieda, bieda. Tańcz, biedaku. Chciałem kod tam do tego. Tylko nie wiem, jak go zdobyć. Musi tu gdzieś być, kurde. Znakomity strażnik, on tu... No nie. O, na pewno nie są otwarte. Tu chyba jest, znowu jest opcja jakaś z tym backtrackingiem. Przynajmniej na to mi wygląda, bo nie zapowiada się na to, że mi, że żebym nie znając kodu jakoś włamał się, kurde. Tym bardziej, że trzeba go znać, no to nic, ciśniemy dalej. Ale powiem wam tak szczerze, patrząc, kurde, że mimo tego, że zrobili tyle znajdziek już w Arkham City, no to ja wam powiem, że ja i tak tych znajdziek nie znajdę wszystkich, nie będę ich szukał. Po prostu takie coś, kurde, to jest męczące jednak. Trzeba to lubić, po prostu taka jest prawda, a dla takiego niedzielnego, znaczy niedzielnego, dla gracza, który po prostu interesuje głównie fabułę i ewentualnie misje poboczne, takie znajdźki, no to są takie zapychacze po prostu. Ktoś w nas celuje. Takie zapychacze, których a propos i tak bym nie znalazł wszystkich.
A message for the Batman from your mate, the electrocutioner.
Tutaj domyślam się, że trzeba tego zdalnie sterowanego jebutnąć.
He'll be back for you, Batman. Watch your ass.
Buchinsky's
I trzeba się domyśleć, gdzie go puścić.
lamb. I should have tied him up and called the cops to get him. Alfred, I had a run-in with one of the assassins, Lester Buchinsky.
The Electrocutioner. Are you all right?
Yes, but he managed to escape. His gloves put out a strong electromagnetic pulse. If you can isolate the signal, I'll be able to track him down.
I'll get to work on that. Where are you off to now?
I'm on my way to the Final Offer's casino. I'm going to make Penguin's assistant show me to her boss.
A Fredinho sp- spełnia nasze potrzeby. Jingle bells, jingle bells, na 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 na. Jak mam otworzyć te drzwi? Kurde, nie ma przecież nigdzie switcha. Skąd on tam się wziął? Skoro ja go tam nie widziałem. Chyba że tu gdzieś... No nie no. Ewidentnie tu są drzwi. Tylko to właśnie... Nie, ten prąd trzeba jakoś wyłączyć, tylko... Bo to tak nie zdziałamy tego. Tylko jak? No kurde właśnie, tylko jak? Jak, jak, jak? Chyba, że... No nie wiem, kurde. Wiecie co? Nie wiem. Aha! Dobra, kurde, ale żem się <laughs> załamał. Ale macie teraz pewnie ze mnie polewę. O ja. O ja się nie pierniczę. Ja tu próbuję coś tym batarangiem drzwi otworzyć, że myślałem, że tu po prostu pod prądem jest, że mnie kopnie, a te drzwi otwarte. No ja nie mogę. Ależ fail roku, ja cię pierdzielę. O ja. <laughs> O ja. Nie, to... Mistrzostwo świata. Takie rzeczy tylko by chmielu. No i co jest? No przecież klikam, że chcę to zhakować sobie. Chyba że... Trzeba tędy przejść. Bo tam nie mamy chyba takiej opcji jeszcze. O, w jakimś pubie jesteśmy, pubobarze.
Assistant must be nearby. I'll make her tell me where I can find Cobblepot.
To jest kasyno i to wygląda na jakiś mega silny pub. Pierwszy raz jestem Batmanem w pubie. Tymczasem...
Be Vinny's. He's always forgetting.
Widzę trzech chama, jeden uzbrojony. Hmm. I tą laskę to... Już jest tylko trzech chama i zero uzbrojonych. No i po ich. Po nich. Ich. Co za chamy. Co to jest?
Aren't you a pain in my bottle?
Krótkofalówka jakaś?
Mister Cobblepot ain't taking new visitors, and there ain't no way I'm letting you into the theatre to see him, so you can be on your merry way.
Oj, wpuścisz, wpuścisz.
Show him the door, lad.
Mam ci udowodnić, że wpuścisz.
What a sorry bunch of dogs you lot are. Cobblepot finds out he's come this far, we're all done for. Take him down.
Patrzcie na to kombo, ale kombo, ja cię pierdzielę.
In the face, you podsy.
Pierwszy raz mi takie kombo, mi takie kombo wpadło tutaj.
Yeah, that's how you do it. Give it to him good.
W tym Batma w Batmanie oczywiście. Wiem, że za combo chyba sto w Arkham Asylum był jakiś achievement i pamiętam, że go wbi wbijałem kiedyś. Miałem lekki problem, to tam chyba na tej arenie robiłem to chyba. Mhm. Stuku puku to są drzwi. Sezamie, otwórz się.
Nothing. I just told her I was working Christmas Eve, and there weren't a damn thing she could do about it.
Like that, huh?
Yeah, like that. Ain't like she's making enough she can tell me what to do.
Yeah, you're right. Can't let him get the upper hand.
That's what my dad always said. Of course, Mom would slap him right after.
Potajemno.
Kill this son of a...
Niech im będzie. Już widać na nas czekali chyba.
I told you. Nothing to worry about. Last guy's probably scared him off.
<laughs> Yeah, I'm...
Na glebę z kurwą. No jedziesz z nimi, jedziesz, jedziesz.
What's wrong, please?
Even with this pass, I can't open this door. I need to find a way into that security room to access the theater.
Windą. Kliknąłem. A, dobra, takie opcje. Myślałem, że to w windzie już jestem. Klikam jeszcze raz.
He's naughty, and he's mopping the floor with our best and brightest. Although I'm saying too much.
I don't know. Just handle it, sister. He's calling me back in.
Siostro, Harley Quinn czyżby?
Candy! She's earned herself a dry slap, she has.
That better be lip gloss you're reaching for.
Come on, let me out! This ain't funny!
Opowiadaj teraz, opowiadaj.
You can't do this! I'm claustrophobic, I am!
To masz problem. Jak nie chcesz odpowiadać,
Ain't gonna be happy when he hears about this.
to ja sobie odpowiem. Na początku to zdeszyfruję,
Come on! Enough's enough! Open her up and let me out!
a później będziemy się zastanawiać co i jak.
Coś tu się pootwierało, czyżby jakiś fight się kroił? Czyżby, czyżby? Ty sobie tu siedź, jeszcze mi podasz informacje dokładne, gdzie jest pingwin. A my sobie zjedziemy na dół.
I knew you didn't have what it takes to fight me fair. Oi, you can't do this! I'm claustrophobic, I am.
Rozumiem, że to te drzwi się otworzą. O, tam coś jest. Tam jest jakaś zagadka. Zagładka, zagładka. Drona mają nawet? O. Tu jest zagładka z tym. Nie chce mi się jej rozwiązywać, więc pójdziemy dalej. O kurde.
And you know what we do to trespassers? Well, you're about to find out. About to lose your edge.
Ale dostał kombosa, o jebaka.
I'll take this.
Ale mu kombo ładne siadło.
I'm the victim here.
No jest, wszystkich, ale tego to ładnie, powiem wam szczerze, że wykończyłem dużego. Trochę tu ich wybiłem w sumie. Coś tu jeszcze mamy, mamy te, te dolce. Prosty przełącznik, ciekawe czy mam go ci wyłączyć. No nie wiem. Dobra, jeszcze obczajkę tylko zrobię. Ja się z wami tutaj pożegnam. Zapraszam do następnego odcinka, w którym już będziemy chyba łapać pingwina, tak mi się zdaje. Także to by było na tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam, zapraszam oczywiście i cześć wam wszystkim.